Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z przygód w Minecrafcie. A to jest jeszcze ze mną Vokem.
Elo.
Weź te liście, bo ja nie mam miejsca.
Grubas. <laughs> Tutaj dajemy. Co to?
Co tutaj? No poczekaj, nie, jeszcze nie muruj tego, poczekaj.
Muruj, ty. Nie muruj tego.
No a jak miałem powiedzieć? Weź jeszcze o jedną tą... Trzeba poszerzyć.
Jutro chyba do szkoły nie idę.
Wyobraź sobie, że ja też mam wolne. <laughs>
Daj liście.
Co, no wszystkie mi dałeś i ty jesteś jakiś ułomny.
No nie, skończyły się.
No przecież mi dałeś ileś staków, nie?
No ile? Jeden chyba, albo dwa.
Nie no, aż tyle to nie.
No z baran.
Zaraz ci powiem. Zaraz ci powiem, ile mi dałeś. Raz, dwa, trzy staki mi dałeś jej.
No, możesz mi oddać.
Weź sobie tego liścia. Jak to badziewie usunąć? No nie chcę tego.
No jest dobra.
Trzeba gdzieś zrobić lawy kawałek, ej. Idź po lawę lepiej. Wiaderko weź i idź po lawę. I zrób gdzieś w narożniku, kurde.
Daj mi miecz, bo tam potwory.
Nie masz miecza?
Dobra, mam.
Co za ułomniak.
A, atakuje. Wiaderko wody. Czyli ja wychodzę, a potwory są.
No i dobrze, niech cię zjedzą te potwory. Dobra, później to trzeba będzie jakieś ładnie zrobić, żeby to wyglądało jak drzewo w ogóle. <coughs> No nie?
<laughs> No.
No nie wiem w sumie, poczekaj, jakby to zrobić.
Dobra, mam się dostać na górę. Teraz.
Jest taki płaski dach musimy zrobić tutaj, nie? No to po co w sumie jakiś inny daszek?
Mam pytanie.
O, nie wierzę.
Musisz mnie tepnąć, bo nie wyjdę.
Tak, chciałbyś jej.
Se kurde kop.
Kilofa nie ma.
No to ręcznie ziemię kop.
Żeby jeszcze tu było.
Ja się nigdzie nie będę depał, bo ty jesteś niepoważny człowiek.
No nic. Nie pal tego.
Byś lepiej po liście poszedł następne, tylko dębowe. Żebyś się nie pomylił.
Nie mogę. Nożyców nie mam już. Masz lawę już nie wylane.
Pam, pam, pam.
Co to jest? To jest domek?
Gdzie?
<laughs> Gdzie?
<laughs> No co?
Myślałem, że samolot tu. Zobacz, tam może być?
Co?
Tam na ziemi może być lawa?
O co ci chodzi?
No tu chodź. Masz lawę.
Zaraz tam zajdę. I tak trzeba iść po liście.
Mam jednego.
Może się nie podetrzeć.
Spierdzielę.
No co, nie lubisz?
Nie. Liście mnie.
Czemu?
Ale... Bo sraj taśma jest po... Bo sraj taśmy nie wiem jak ty.
A ty wolisz papierem ściernym, przyznaj się.
<laughs>
Lubisz, jak cię drapie coś.
Ty patrz, patrz, patrz. Ile potworów. A, zabiją mnie.
No i bardzo dobrze, wiedzą co robią. Ho, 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 o. No i się skończyło. O Jezu, zombiak, co on tu robi? Zginął, co za... Ale co te zombie tu robią?
Uuu, mam problem.
Powiedz mi, co tu zombie robią.
Mam problem. Ja jestem na tej wyspie, co na początku się.
No to masz kawałek drogi.
A gdzie to było właśnie?
Nie wiem, to nie było daleko, więc...
Nie, bo my lataliśmy wtedy już szukaliśmy.
Aha, no to...
Cięcie
Poczekaj, bo kurde... Mam za dużo rzeczy, bo te twoje jeszcze musiałem pozbierać.
Ale żarcia.
Ty lepiej mnie tepnij, a nie. Na konsolę musisz wejść, tak?
No, przewieź na konsolę. Dobra, no to co? No to zrobimy jakieś małe cięcie i zaraz do was wracamy, jak już Vokem będzie. Dobra, wracamy po krótkiej przerwie. W międzyczasie nie było Vokema i w tym czasie trochę porobiłem z domkiem, zaraz wam zresztą pokażę.
I tam konik jest.
Czekaj.
Dobra, rozumiem.
No tam był konik i ogrodziliśmy konika. O, mniej więcej coś takiego jest zrobione. Trochę się namęczyłem z tym, ale jest.
Ta, namęczył się.
Jeszcze mi trochę liści zostało, więc można by coś skombinować z tymi liściami. Dobra, masz półpłytki? To jest szklane? Co? Masz czy nie masz?
Więcej powinny być, ale nie mogę otworzyć. Nie widzę, nie ma. To zrobię. Już robię.
Wiaderko.
To pół, tak?
No te szklane półpłytki tam zrób.
Te.
Tam trzeba będzie jeszcze...
Ale te tam, gdzie skaczemy, tak? Gdzie jest to otwarte, mam załatać czy jak?
No tam gdzie właśnie skaczemy. O nie! Wylałem na owce lawę. Nie, bo spali nam się dom.
Ty!
Jak zebrać lawę z powrotem?
Weź deski tam, drewno, albo nie, nie drewnem. Piaskiem. Co za debil.
<laughs> Czekaj, bo zaraz się zabiję. Ja mam wiaderko jak coś na tą lawę, bo ja zapomniałem, że mam lawę i drzwi chciałem zamknąć, a to... Gdzie jest żarcie, ty?
Nie, ale chodź tu szybko, bo nam się... A, palę się.
Już tam biegnę. A liście mogą być?
No, spalą się. Piaskiem, piaskiem. Nie.
No ja, gdzie jest ta lawa teraz? Ja muszę ją wziąć. To jest zginął, co za debil.
I znów musisz mnie tepnąć.
Nie, i sam się depę. Nazbieraj chociaż tam coś ciekawego, a nie jak już jesteś gdzieś na ekspedycji.
No drewno po ten wezmę.
Wyłożyłeś w ogóle te półpłytki, czy nie?
Nie, no tam były. Jak się nie spaliły, to są.
Ale nie zrobiłeś tego jeszcze, Boże.
No, zrobiłem, u mnie tam. Weź moje itemy, tam będą.
Ja wiem, ale nie zrobiłeś ich jeszcze w domku na drzewie, nie?
No nie, bo nie wiedziałem gdzie.
Jedną tylko miałeś, a nie, dobra, cały jest tak, dobra.
No, ty nie denerwuj.
Masz szczęście.
Ty dziewczyno.
Weź mnie tepnij.
Czekaj, bo ja za daleko to <laughs> zrobię. W liściach.
Ale dobrze mówiłem. Nie, nie, nie.
Ej, trochę kurczę nam tu liście szpecą. Trzeba to wyciąć w cholerę. O nie!
Hello, people.
No, teraz jest okej.
Cepasz mnie?
Boże, no dobra. Już cię teleportowałem. Dobra. Dobra, jakoś to wygląda. Żyjesz? Pięć znowu. Uuu, Wokemowi internet. Zaszwankowo, w końcu jemu, a nie mi. Tum, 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 tum. O. Coś ci neta rozłączyło.
No.
Nie?
Nie neta. Tylko rozłączyłem Wi-Fi w laptopie.
No ale wyrzuciło cię przy okazji z tego.
No bo nie, wyłączyłem wszystko.
Mhm.
Nie zabijaj.
No bo przez przypadek.
Czemu mam drzwi, te drzwi jeszcze jedne?
Co chcesz?
No chodź tutaj do domku.
Czekaj. Przecież to ty to wszystko tam porobiłeś jej.
Nie.
Tak?
Nie.
Chodzi ci o te podwójne drzwi tutaj?
<laughs> No.
No to ty je robiłeś głębiej.
Nie robiłem.
I zrobiłeś to jeszcze tylko z jednej strony. Boże, co wsiór.
Nie pamiętam tego.
No to no, naćpany grałeś jej. Dobra. W sumie to odcinek jest krótszy. Nie wiem, czy go tak nie zakończyć. No bo nie mamy co teraz robić. Musimy się zastanowić. Trzeba na pewno posprzątać podwórko z tych wszystkich pochodni, które żeś poustawiał.
No dobra, to chodź na domek ten. A nie, zostaw, bo te. Ale gdzie na domku?
Ej, mamy tą lawę czy nie? Bo to przy okazji w sumie teraz mogę to zrobić to oczko lawowe.
No, tu jest.
Nie ma już tego oczka lawowego.
Znam się to. Ty chodź na chwilę.
No jak ty je tam zrobiłeś, nie wiem po co, ej.
Ale spali się, ty. Podpali liście.
Co? Spokojna twoja rozczochrana.
Ty patrz na to. Widzisz?
No co? Jajkiem mnie rzuciłeś, ty chamie.
Wiesz,
Co styka?
co ty zrobisz?
No tu będzie to oczko lawowe. Tylko czekaj, bo może to by pasowało czymś innym wyłożyć.
Co? Co za down? Co za down? Po co ty niszczysz?
Bo to będzie czymś innym wyłożone.
No sorry.
Synek, bo cię jak cię uderzę, to będziesz płakał. Mamy jakiś bruk albo coś?
<laughs> Liście.
On wam niech se będą, nic im nie będzie.
Spali się tylko jest brud.
W sumie żwir może być.
A ty nagrywasz, czy nie?
No jasne, no co ty myślałeś?
No tam.
No nie wierzę, co za kutansiarz z siebie to możesz. Dobra, lecę po lawę.
Ale tu jeszcze, dziewczyna.
Co chcesz?
Tutaj jeszcze.
O, faktycznie.
Gdzie ty lecisz? Dobra.
Po lawę.
Co za...
Ja bym tu furtkę zrobił, jaki profesjonalista.
Co ty zrobiłeś?
Pum, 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 pururum, purum, pum, pum.
Padłem. Tam jest. Ja zawsze prawie zgubiłem.
I węgiel widzę.
Tu jest. Chodź tutaj, ty.
No zaraz.
I taka misja jest.
Jaka?
Chodź tu. Trzeba wejść tam na samą górę i stamtąd zabrać.
Chyba jesteś głupi jej.
<laughs>
No nie, bo... No nie, dotkłem!
Do wody, do wody szybko.
A jest tu? Jest blisko.
No, u góry, u góry.
On mnie... No ta, jeszcze mnie kopłeś jej, co za cham.
Pomogłem.
A jakbyś mnie zabił?
O, żelazo tu.
Ty, no weź, to trzeba obłożyć jakoś, tak?
Nie, z góry trzeba. Tak, a mi...
Chyba jesteś niepoważny.
No. Z góry trzeba. Tak samo z wodą, jak ci tak cieknie, to nie zabierzesz.
O, słuchaj. Nie weźmiesz tych idiotów.
Wezmę, zobaczysz.
No, no.
No nie chce mi się tam... Tu jest żelazo, fajnie by było to wykopać, tam też jest.
Masz coś, żeby tam wejść? To ja wejdę. Daj mi drzwi albo...
A, mam 6 żwiru i 10... Masz, poczekaj. Czy ci uda. O, masz wiadro?
Nie, dawaj. Masz łopatę?
Jakąś tam słabą mam.
Dawaj. Co to, policja?
Karetka. Dobra, Wokem wchodzi po lawę, a my będziemy kończyć ten odcinek. I widzę, że tutaj jest dużo surowców, więc może w przyszłym odcineczku przyjdziemy sobie po surowce. No, a tymczasem trzymajcie się i cześć.
Na razie.